Ojej, słodki stół wygląda wspaniale. To za zapach. To moje ciasto, hura, jest gotowe. Mmm, pachnie tak dobrze. Wow, co ona tu przygotowała? Dopóki Alice nie patrzy, można się poczęstować. Ta czekoladowa fontanna sprawia, że wszystko jest o wiele smaczniejsze. Mm. Właśnie tego potrzebuję. A teraz do stołu. Lili, co ty wyprawiasz? Chcesz trochę słodyczy? No to proszę. No i co, dobre? Jesteś cała w dżemie. W takim razie wypiję całą fontannę. Ej, ta fontanna jest moja, nie dotykaj jej. Co ty wyprawiasz? Lili! Daj mi to! Oblałaś mnie czekoladą.
Ups.
Sama się o to prosiłaś. Będzie pojedynek. Ani słowa więcej, zaraz to rozwiążemy. Jesteś gotowa, Alice? Jasne, że tak. Jeszcze chwilka, potrzebuję bojowego makijażu. Proszę. A teraz otwieramy. O rany. Mam tu ostrą papryczkę. Zawsze to ja mam pecha. A ja jestem szczęściarą. Uwielbiam truskawki. Jak one pachną. Będę je maczać w czekoladzie. Spróbuję. Mmm, to jest pyszne. Ojej. Co zrobić z szypułką? Oj, przepraszam, Alice, to był wypadek. Truskawki na mnie czekają. Zobacz, co potrafię. Hop. To nic wielkiego. Ale ekstra. Podnieśmy poziom trudności. Cztery całe truskawki. Jedziemy. Oj, ojej, o rany. Coś poszło nie tak. Czekolada nie smakuje już tak dobrze. Przestań się śmiać. Jedz swoją paprykę. O fu. Muszę to zrobić szybko. Okej, więcej czekolady i będzie co ma być.
Ah, uh, forget it.
Dobra, po prostu połknę to bez przeżuwania. Uff, o nie! Moje usta po prostu płoną. Coś się zbliża. Aj! Ja wręcz oddycham ogniem. Uwaga! Ostrożnie! Aj! Muszę natychmiast ochłodzić usta. Ojej! Uff. Czekolada sprawiła, że czuję się lepiej. Ups. Ups. Przepraszam, Lili. Nie szkodzi. O nie, w co zamieniłaś moją ostatnią truskawkę? Teraz to tylko popiół.
Okay.
Zacznę pierwsza. Ojej, skittlesy! Mmm, moje ulubione, jagodowe. A ty co masz?
O, mamo, czy to surowa ryba? Jak ona cuchnie. Zaraz zwymiotuję. Dlaczego to ja mam zaczynać? Ona jest taka ohydna. Za co? No i z czego się śmiejesz? Chcesz kawałek? Ja też nie chcę. Dobra, nic na to nie poradzę. Idź popływać w czekoladzie. Zaczynam. Aj! Ups, przepraszam, Alice. Nie trzeba było mnie straszyć. Fu, muszę ją zjeść tak szybko, jak się da. Na raz. Gotowe. Ojej, coś nadchodzi. Fu, to było okropne. A co ja mam zrobić z tymi wszystkimi cukierkami? Mam pomysł. Włożę je do miski. Właśnie tak. Teraz nabiorę czekoladę łyżką. Nawet nie proś, Lili.
Awesome!
Could you please? Nie ma mowy. Dam więcej czekolady z wierzchu. O tak, to jest takie dobre. Mmm, po prostu pyszne. Jakie apetyczne. Myślę, że Alice nie zauważy, jeśli wezmę miskę. Przestań. Oddaj to. Hej, co ty wyprawiasz? Lili, co zrobiłaś z fontanną? Nie ma mowy. Teraz jest moja. Dobrze ci tak. Zaczynamy. O, masz tort? A ja mam burgera. Ekstra. Wow, uwielbiam torty. Ej, Lili. Ręce precz od mojego ciasta. Wielka mi rzecz. Chodź tu, burgerze. Zamierzam zanurzyć cię w czekoladzie. Właśnie tak. Spróbujmy. Mm, wyszło tak sobie. Hmm. Po prostu zdejmę bułkę umaczaną w czekoladzie. Teraz zjem wszystko. Najpierw warzywa. Mmm. Pyszne. Teraz ser. Mmm, też dobry, uwielbiam ser. O tak, jaki smaczny kotlet. Przegryzę go liściem sałaty. A teraz możemy maczać bułeczkę w czekoladzie. No, tak jest o wiele lepiej.
Mmm, miałam rację. Właśnie takiego czekoladowego burgera chciałam. W porządku, Eli, teraz ty. Okej, tylko jak się zabrać do tego ciasta? Mam pomysł. Pokroję go na kawałki. Tak, tak. Więcej kawałków. Tak będzie o wiele wygodniej. Zanurzę go w czekoladzie. Mmm. Ale to będzie pyszne. To najlepsze połączenie. Uwielbiam torty.
Could you please?
Nie, nie, Lili, już zjadłaś swoje. Dziwuska. Dam ci nauczkę. Razem z moim ostrym sosem. Dodam go do czekoladowej fontanny i zobaczymy, jak ci posmakuje twoje ciasto. O tak, zaraz będzie show. Mm. Ojej, co jest z moim ciastem? Dlaczego tak bardzo mnie piecze? Muszę natychmiast czymś zabić ten ostry smak. Ojej, napiję się jeszcze z fontanny. Jest coraz gorzej. Nie mogę wytrzymać. Chyba przesadziłam. Muszę ją ugasić. Przepraszam, nie miałam wyboru. Widzę, że czujesz się lepiej. To było nawet zabawne, muszę to przyznać.
Could you please?
Mogę być pierwsza? Proszę. Dzięki, Alice. Co? Cytryna? Nie lubię kwaśnego.
Oh no!
A ty co masz? A ja mam słodycze. Co za fart. Nie chcesz zacząć? No dobra. Mmm, to pianki. Pokryję je czekoladą. Ale apetyczne. O, trzeba też dodać posypkę. Z jednej i z drugiej strony. To jest wspaniałe. Spróbuję. Mmm, to jest takie dobre.
Please?
Odejdź, Lili. Zostaw mnie samą z moimi słodyczami na patyku. Wow, to jest po prostu obłędnie pyszne. Chodźcie, słodziaczki. Czas na kąpiel. Jakie to urocze. A teraz? A teraz dodam jak najwięcej czekolady. No i jeszcze posypka. Mmm, to najlepsze smakołyki w historii. Nie mogę się wręcz oderwać. Pyszności. Dalej, Lili, nie graj na zwłokę. Ta. Ojej, to jest takie kwaśne, że aż ciarki przechodzą. Mam nadzieję, że czekolada to naprawi. Dobra.
Oh no!
Wezmę się w garść. Mam pomysł. To jakiś ptak? I cytrynki robią wypad. Dobra, dobra, nie da rady cię oszukać. Zaraz je zjem. W porządku. Po prostu muszę je połknąć. Dam radę, dam radę. Mmm, jakie to kwaśne. Fu, aż mi usta wykręciło.
Ojej! Nie płacz, Lili, to przecież tylko cytryna. Podobało Ci się wideo? Jeśli tak, to subskrybuj kanał KaZaZa, aby nie przegapić równie niesamowitych filmików. Do zobaczenia, pa pa!